Tekst manny na 9 maja. Przeto jak przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie, będąc wkorzenieni i zbudowani na Nim, utwierdzeni w wierze, jak byliście nauczeni, obfitując w niej z dziękowaniem. Kolosensów rozdział 2 wersety 6 i 7. Komentarz parauzyjny. Wśród nauczycieli fałszywych nauk, którzy są zdania, że utwierdzenie w wierze nie jest ani konieczne, ani wskazane, powszechnie panuje odczucie, że być utwierdzonym znaczy być bigotem. Tak też jest w przypadku osoby, która jest na tyle nieuczciwa w swoim umyśle, że przyjmuje i mocno trzyma się tego, czego nigdy nie potwierdziła ani zdrową logiką, ani autorytetem Biblii. Nierozumnym bigotem nie jest jednak ten, kto w szczerej wierze w oparciu o autorytet Boga przyjmuje Jego słowo. Jedynie ci, którzy tak postępują, są utwierdzeni w prawdzie. Różnica między silnym i niezachwianym chrześcijaninem a bigotem polega na tym, że jeden jest utwierdzony w prawdzie, natomiast drugi w błędzie. Reprint numer 3215. Komentarz epifaniczny. Przyjmujemy Jezusa Chrystusa jako Pana przez rezygnację ze swej woli i przyjęcie Jego woli za własną. Powinniśmy zawsze w tym trwać. Jesteśmy w Niego wkorzenieni, gdy jedynie z Niego czerpiemy zaspokojenie naszych potrzeb. Jesteśmy na Nim zbudowani, jeśli budujemy charakter podobny do Jego charakteru. Jesteśmy utwierdzeni w wierze zgodnie ze Słowem, gdy niewzruszenie w Nim pozostajemy. Obfitujemy w wierze z dziękowaniem, gdy z wdzięcznością w niej wzrastamy. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Jana rozdział 1 werset 12. Lecz którzykolwiek go przyjęli, dał im tę moc, aby się stali synami Bożymi, to jest tym, którzy wierzą w imię Jego. Filipensów rozdział 1 werset 27. Tylko się tak sprawujcie, jako przystoi Ewangelii Chrystusowej, abym, lub przyjdę i oglądam was, lub nie przyjdę, słyszał o was, iż stoicie w jednym duchu, jednomyślnie bojując w wierze Ewangelii. Pierwszy Tesaloniczan rozdział 4 werset 1, a dalej mówiąc, bracia, prosimy was i napominamy przez Pana Jezusa, jakoście przyjęli od nas, jakobyście sobie mieli postępować i Bogu się podobać, abyście tem więcej obfitowali.
Judy wersety 3 i 20, najmilsi. Wszelką pilność czyniąc, abym wam pisał o społecznym zbawieniu, musiałem wam pisać, napominając, iżbyście bojowali o wiarę raz świętym podaną. Ale wy najmilsi, budując się na najświętszej wierze waszej i modląc się w Duchu Świętym. Efezów rozdział 2 wersety od 20 do 22, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego jest gruntownym węgielnym kamieniem sam Jezus Chrystus, na którym wszystko budowanie wespół spojone rośnie w Kościół Święty w Panu, na którym też i wy się wespół budujecie, abyście byli mieszkaniem Bożym w Duchu Świętym. Rozdział 3 werset 17, aby Chrystus przez wiarę mieszkał w sercach waszych. Rozdział 4 werset 1, proszę was tedy ja więzień w Panu, abyście chodzili tak, jako przystoi na powołanie, którem jesteście powołani. Kolosensów rozdział 1 werset 23, jeśli tylko trwacie w wierze ugruntowani i utwierdzeni, a nie poruszeni od nadziei Ewangelii, którąście słyszeli, która jest kazana wszelkiemu stworzeniu, które jest pod niebem, której ja Paweł stałem się sługą. Rozdział 3 werset 17, a wszystko, cokolwiek czynicie w słowie albo w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując Bogu i Ojcu przezeń. Izajasza rozdział 61 werset 3, abym sprawił radość płaczącym w Syjonie, a dał im ozdobę miasto popiołu, olejek wesela miasto smutku, odzienie chwały miasto ściśnionego, i będą nazwani drzewami sprawiedliwości, szczepieniem pańskiem, abym był uwielbiony. 1 Koryntów rozdział 3 wersety 9 i 11, albowiem jesteśmy pomocnikami Bożymi, wy Bożą rolą, Bożym budynkiem jesteście. Albowiem gruntu innego nikt nie może założyć, oprócz tego, który jest założony, który jest Jezus Chrystus. 1 Piotra rozdział 2 werset 5, i wy jako żywe kamienie budujcie się w dom duchowny, w kapłaństwo święte, ku ofiarowaniu duchowych ofiar, przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. 2 Piotra rozdział 2 werset 12, ale ci, jako bydło bezrozumne, które za przyrodzeniem idzie, sprawione na ułowienie i skazę, bluźniąc to, czego nie wiedzą, w tej skazie swojej zaginą.
Dzieje apostolskie rozdział 20 werset 32, a teraz, bracia, poruczam was Bogu i słowu łaski Jego, który może pobudować i dać wam dziedzictwo między wszystkimi poświęconymi. 2 Koryntów rozdział 1 werset 21, ale ten, który nas utwierdza z wami w Chrystusie i który nas pomazał, Bóg jest. Pieśni 267, 6, 87, 113, 172, 37, 324. Wiersze Brzasku, 11, Nasz Mistrz. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5557. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia związane z tym tekstem? Jak one zostały przyjęte przeze mnie? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jaki był wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.